Dziś taki temat, jaką żyłkę używać do kosy spalinowej. No pierwszą żyłką, ży, żyłkę jaką kupiłem do swojej, no to była taka żyłka dwa cztery kwadratowa. No wiadomo, trzeba było ją zużyć. Zostało tu jeszcze trochę, ale kupiłem sobie inne. Kawałków też nie wyrzucam, bo czasami coś potrzeba związać czy szczepić, to się żyłką zwiąże, także przyda się, tylko jedynie te kawałki, co już polecą i się nie da. Później kupiłem taką żyłkę dwa cztery z rdzeniem stalowym. Nie za bardzo mi to też jakoś służyło. No i wróciłem do żyłki. I taka to była początkowo razem z kosiarką. Żyłki okrągłej trzy milimetry. Dlaczego trzy, a nie dwa cztery? No bo trzy już jest grubsza niż dwa cztery. Nie używam noża do cięcia w ogóle takiego, co jest w zestawie. Mam go, ale jest schowany i w ogóle go nie używam. A żyłka okrągła dlatego, że się nie zaciska. Jak się używa ze szpuli, mam tu jedną szpulę, gdzieś mam drugą, nie wiem, gdzieś się schowała. Mam, gdzieś się schowała. I, i tam mam założone, na jednej mam właśnie założoną żyłkę taką, no bo muszę ją też gdzieś wykorzystać, a na drugiej już korzystam tylko z takiej. No i taka to praktycznie ostatnio to teraz, o widzicie, zużyła się, no to praktycznie do końca, bo już wyskoczyła na zewnątrz. No wyciągnęło ją, pocięło się i, i zużyła. No a teraz jak... O, schowała się, jest. <laughs> Tutaj właśnie dzisiaj się skończyła. Mam taką drugą szpulę. Jestem z tej zadowolony i z tamtej, co jest przy kosie. To są sztywne, masywne, nie takie po dziesięć złotych, bo te po dziesięć złotych to one za bardzo się nie nadają. Teraz pokażę wam tutaj tą drugą. Zaraz. Mhm. Zobaczcie teraz tutaj, o. Tu mam tą drugą i założyłem z tą cienką żyłką. Tam, gdzie nie ma jakichś krzaków, gdzie jest, jak to się mówi, mniej, yy, mniej zarośli, to właśnie wykorzystam sobie tą żyłkę. Rozbieram czasami yy, tutaj te przekładnie, może kiedyś nakręcimy film i smaruję troszkę smarem. Druga sprawa, jak odpalamy po zimie, No to wiadomo, że po zimie stała, to, to teraz mamy, co mamy dzisiaj? Yy, dwudziesty dziewiąty kwiecień. No to była nieużywana jakieś sześć miesięcy. Jak to odpalić? No nalałem normalnie paliwa. Tutaj przepompowałem, aż zaczęło wracać paliwo do zbiorniczka. Paliwo zaczęło wracać. Wtedy tam przy dźwigni, co mamy włącznik i wyłącznik, bo tutaj na zero. Tutaj y, y, przepustnica ssania włączona. No i trzeba tak było około czterech, pięciu razy ruszyć. No i tak jakby raz zaskoczyła. Czyli z powrotem tam zamknąłem. Jeszcze wraz na ssaniu. No i odpaliła na tym ssaniu. Nie dodawałem gazu, żeby ona sama po prostu, jak to się mówi, bo ona musi na wolniejszych tych obrotach i przesmarować, bo tam nie spala wtedy tak oleju. I przesmar-, jak się przesmaruje, sama nabierze obrotów, wtedy przełączam już na normalny tryb, dodaję lekko gazu, no i takie jest odpalenie. No teraz zobaczymy, postała trochę, zobaczymy jak odpali. Paliwo pewnie gdzieś wszystko zwróciło. Zobaczymy jeszcze raz. No właśnie jest kłopot, jak troszeczkę postoi i ostygła, ale już widzicie, już, już normalnie chodzi. No i tyle to by było, także dobra żyłka. No mówię, ja już tylko będę teraz na okrągłej, bo się nie zaciska, i na grubości trzy milimetry. Ta myślę, że mi wystarczy na jakieś dwa trzy lata, bo część mam koszenia, jeszcze koszę kosiarką spalinową, makalisterem, a część tu. Także dziękuję. Jak macie inne jakieś, yy, opinie o żyłkach dobre, chętnie skorzystam w komentarzu. Dziękuję.